Tu przechodzę.
You are safe unless await further instructions.
To jest inny filmik już. pięć minut. O kurde. Nawet nie jestem na żadnym serwerze. Next breaking news. Wszystkie komputerki się rozwaliły chyba? Nie gadaj. Tak rozwaliły. Ale muszę sprawdzić najważniejszą rzecz. Najważniejszą. O, o, o.
Remain calm. Take shelter under the window. The glass is forced and cannot be broken.
Jest, jest balerina cappuccina.
You are safe unless
Czemu to dobra? Kurde, jakaś kolaboracja ze Stranger Things.
await further instructions.
Nagle. Dobra. Admin abuse w Gorilla Tagu, kurde, te shiny roki będą rozdawać. Tak, admin abuse też z Robloxa, tak jak z wallhopami. Pewnie będę miał dwanaście komentarzy, tak jak ostatnio. Tylko admin abuse to z Robloxa. Albo grasz w Robloxa, ja wtedy nie ogarniałem, o co chodzi.
Remain calm. Take shelter under the window. The glass is forced and cannot be broken.
Ja myślałem, czy mam dla was content z Robloxa zrobić.
You are safe unless await further instructions.
Ta rakieta chyba będzie startowała. O! Nie. Otwórz. Czemu tu? Oj, gwiazdka trochę bardziej. Czekaj, mogę tu. Kurde. Ale tu jest lampa, tu będzie... O, dołączyło mnie.
Minutes now, two minutes. Yellow, yellow.
Na publik mnie dołączyło.
Guys, guys, anyone team up with me?
Take shelter under the window.
Anyone team up with me? I don't know what this is.
The glass is
Dobra, szybko.
Two minutes.
forced and cannot. Emergency.
Alright, yellow, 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 yellow.
Emergency. Take shelter and stay.
Dobra, proszę, proszę.
This is not a drill. Emergency. Calm.
siedemdziesiąt tysięcy osób jest, nie?
Take shelter under the window. The glass is forced and cannot be broken. You are safe unless
Proszę. Ja tu sobie będę.
await further instructions.
Welcome, welcome. Ogólnie nawet nie nagrywam. Jo? I chyba, chyba jest. Ogólnie nie nagrywam nawet przez ten monitorek, czekaj. Nie jestem, ale jestem na serwerze, kurde, nie wiem. Przez chwilę mi monitorka nawet nie chciało włączyć. A tu mi ten dźwięk nawet wygasł.
Remain calm.
A tak to nagrywam teraz przez metę dosłownie.
Take shelter under the window. The glass is forced And cannot be broken.
Kurde.
You are safe unless await further instructions.
To się baguje, wyłącz to. Skąd to wychodzi? Tu, z głośników. Idę to wyłączyć. Ale gówno. Pyk, wyłączaj to. Bum. Jest. Ogólnie to ten sam dźwięk, co w tych armatkach, jakby świętowa. To stąd idzie, to jest głośnik. Czemu on jest cały czarny?
Remain calm. Take shelter under the window.
Oj, Lemming, się nie postarałeś.
The glass is forced and cannot be broken.
Nie dodałeś. Nie dodałeś coś tekstury.
You are safe unless await further instructions.
Black hole. Ej, co by tam spl... <laughs> Nie. Ale ogólnie. It's coming soon. To wra... To zaraz idzie. pięćdziesiąt sekund. Dobra. Ogólnie, oj. Ten komputer ogólnie nawet mam wyłączony. Go. Wyrzucę. Dobra, zrobię, zrobię inne ujęcie. Inne ujęcie, tylko gdzie, żeby gdzieś mnie nie zabrało.
Remain calm.
Zrobię following me.
Take shelter under the window.
Third person behind.
The glass is forced and cannot be broken.
I to będzie za mną leciało.
You are safe unless
Dobra, to jest mądre. Będę miał dwa ujęcia.
await further instructions.
Following me, following me, dobra, jakbym za... Nie, jest following me. Nie, bo chyba... Tak, bo to idzie za mną. dziesięć. dziesięć sekund. Cykam się trochę. A człowiek mnie nie przeteleportuje, bo jestem... dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. O kurde.
Remain calm. Take shelter under the window. The glass is forced and cannot be broken.
I mówią, że schronienie.
You are safe.
Dobra, myślicie, że takie schronienie wystarczy? To tak, pe pewnie na stówę.
Await further instructions.
Ta rakieta pewnie wystartuje. Ta kulka będzie spadać. I to wystartuje. Widziałem, jak, jak wklejowałem sobie YouTube'a, to było coś tam w jakiejś grze jeszcze było. Gdzieś na o. Kulka, więc może kolaboracja. Ło! Oj. Dobra, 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 chowam się, chowam się.
Remain calm.
Ej, a może, może się ukryć?
Take shelter under the window.
Ukryć.
The glass is forced broken.
Dobra, za, za tam. Nie, chcę widzieć. Ja chcę widzieć to. U! Wow! Green screen! Oj, oj, oj.
City! Oj, pewnie, pewnie jakiś Scary Monster wyjdzie. Scary Monster! To czemu mnie trzęsie? Trzęsienie ziemi. Tak mnie próbuje teraz. Dobra. A! Wow! Ej. Krecik mały. Krecik. Krecik, krecik się odzywa. Wyjdzie, wyjdzie. Krecik, ale nie odpychaj mnie. No ale... Ojej, oj. A tu jest, tu wyskoczy. Znam Leminga. Tu wyskoczy. Bum. Te. O, ej, te gwiazdy się. Oj, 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 oj. Tutaj jestem. Hej. Co? O, drugie oko. Hej. Hej, hej, teraz jesteś jak człowiek. O, teraz nie jesteś jak człowiek. Hej. Żółwik. O, nie żółwik. Oj, oj. Oj. Oj, oj. Pęknie. Oj. Tu cztery oczki. Tego się nie spodziewałem. Brawo, Lenin. I co mi zrobić? O, buźka! O, ale język. Oj, oj, ale nie, nie gryź, nie gryź. Bebe! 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 Zły zwierzaczek. Bebe! Bebe! Nie niszcz nam gorilla taga. Bebe. Co, dobrze smakuje? Czy źle? Bo piaskiem trochę, bo to roztopiony piasek. Ale masz... Oj, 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 hej, hej! Oj, oj, o. Ch- chyba, chyba mnie zjadł, albo nie wiem. O! Oj, dobra, lepiej odejdę. Ale mam. O, cześć! Weź mnie zjedz. Żółwiu! Żółwiu! Ale żeś ata, ale żeś atak wyprowadził, nie? A atak, nie wiem. Chwilę pom pomyślane i, i teraz zjedz mnie. O! Nie, nie idź tam! Nie! Ale ja cię lubiłem! A, ale ja cię lubiłem!
Spadłeś tam z nieba. Czyli to nie jest żaden. Spadłeś tam z nieba, ja cię lubiłem. Ciekawe, co się na City działo. <laughs> O kurde. Ej, nie, nie, no nie chcę ryzykować. Dobra, widzowie, dla was. Idę na City.
Emergency. Emergency.
Kurde, łapa mi się. O.
Take shelter in city. This is not a drill. Emergency. Emergency.
Aha, to się...
Take shelter in city.
Ten.
This is
Tak, Pimpuś! Pimpuś, Pimpuś wraca! Pimpuś wraca! Pimpek! I co Pimpek zrobił? I, i co się stało? Yy. No rozbił tą szybę. Dobra, Lemming, Lemming dobrze zaprojektował tą szybę. Pomyślał, że może przyjść taki Pimpuś. O, dołączył mnie do serwa. I co tu na City jest? City. I nic nie zmienili. Oprócz tych desek tu. No to, no to fajnie. Ogólnie mnie wywaliło, bo nagrywam filmik dla was i sorry, jak ktoś jest na tym serwerze i czeka na mnie. To mnie nie chciał po prostu dołączyć. O. Znaczy jakby to... Pum. A, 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 o, dobra, myślałem, że w coś uderzyłem. Ej. Wychodzić z Gorilla Taga?